ZofiaNałkowska, Książę, jeśli lubisz takie treści, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Rozdział 8. Przez te parę dni ostatnich nie przyjmowałam zupełnie Zienowicza. Godziny wolne spędzam samotnie w domu na rozmyślaniach, których sama nie rozumiem. Długimi wieczorami pracowicie i bezskutecznie poszukuję formuł dla nieskończonego świata rzeczy bezimiennych. Gubię się w konstatowaniu niezliczonych przemian i przetworzeń zachodzących we mnie. Czasami układam w myśli powieść klasyczną, konsekwentną, w której życie moje przyjmuje zupełnie inne kształty. Po smutnych, zasypanych śniegiem alejach wiejskiego ogrodu chodzi tam Teresa i myśli o mnie. Obojańska patrzy w nieskończoność sowiemi oczami. Jan słucha cierpliwie i inteligentnie mych obszernych, logicznie argumentowanych wyjaśnień, czemu go nie kocham, pomimo iż wydaje mi się najmilszym człowiekiem na ziemi. Postanawiam nawet w rzeczywistości zakomunikować mu te wywody. Rosławski raz wreszcie, szczegółowo i jasno, wyjawia mi, co myśli o Obojańskiej i czy ją kocha. Zienowicz kategorycznie stawia mi ultimatum i każe wybrać tych tam lub siebie, przy czym usiłuje zawładnąć mą wolą, grając mi na nerwach z wprawą hipnotyzera, co nawet w powieści robi na mnie dość określone wrażenie. Julka jeździ na Rosynancie i z chrystianicznym wyrazem szafirowych oczu jak najczarniejszą wyraża opinię o przyszłości, w czym Jan nie zgadza się z nią zupełnie. Wszystkie te sprawy na próżno szukają rozwiązania i toną w oceanie rzeczy bezimiennych. Tej kategorii zajęcia przerwał mi dziś przyjściem swym Zienowicz. Oddał przez służącą jakieś dziwaczne kwiaty i dzięki temu kazałam go prosić. Przywitał mię bez słowa wyrzutu. Miał tęskny wyraz twarzy i mówił o pięknie. Słuchałam go długo w milczeniu, myśląc o czym innym. W głosie jego wyczuwałam sztuczność. Nie byłam w stanie wierzyć w jego gorące zapewnienia miłości, ani reagować odpowiednio na kunsztowne formułowanie uwielbień dla mojej osoby. W duszy mej dokonywały się przełomy, które staną się wyraźne dopiero znacznie później. Nie umiałam znaleźć siebie w chaosie tych zdarzeń niezrozumiałych, które zaszły w tym czasie i powykręcały jak najfantastyczniej wszystkie klasyczne drogi moich myśli. Błąkałam się, senna od zadumania, po krainach mej duszy, obserwując ze skupieniem nieoczekiwane dewiacje zwykłych linii moich rozumowań. Rozpoczynałam już szereg grożących mi, nieuniknionych pożegnań. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, powiedziałam. Dlaczego dzisiaj właśnie? Dotąd pani wierzyła. Nie chcę takiej miłości, tylko takiej, w której jest wyrzeczenie i ofiara. Zienowicz uśmiechnął się. Jest pani dziś kapryśna jak Andromeda i równie śliczna. Surowo zmarszczyłam brwi. Będę się starał być dobrym jak potwór, dodał prędko. Proszę powiedzieć, jakiej pani żąda ofiary.
Milczałam, namyślając się. On pochylił się ku mnie. Moja miłość dla pani jest sama przez się ofiarą, pani Alu, ofiarą z mojej samotności i dumy, mówił z drżeniem. Dotąd nie kochałem żadnej kobiety i nie wierzyłem w miłość. Zależność od pani uczyniła mnie niewolnikiem tego uczucia, nad którym zawsze tylko panować umiałem. Wiem już, przerwałam, nie słysząc jego słów. Niechaj pan się stanie takim jak Jan, jak książę Julka, wtedy będę pana kochała. Co? Co? Wtedy. Wtedy będę pana kochała, bo mogę kochać tylko kogoś, kto mię porywa szlachetnością i wielkością, kto ma w sobie bohaterstwo i wspaniałość. A te wszystkie rzeczy to nie jest miłość. Chcę ekstazy, zachwytu, prawdziwego, ogromnego kochania, nie tego. Zupełnie cicho, z hamowanego oburzenia zapytał, to pani, naprawdę? Mnie? Tak. Dziś wszystko inne jest obrzydliwe i śmieszne, powiedziałam. Jeżeli pan się nie zmieni, nie będę pana kochała, teraz nie kocham. Zienowicz patrzył na mnie przez długą chwilę. Opanował się zupełnie i rzekł z uśmiechem. Będę się starał oczywiście, wszelkimi siłami. Tylko nie mogę zaręczyć, czy eksperyment mi się uda. I jeszcze kiedy mię żegnał, uśmiechał się tak samo. Po długim niewidzeniu odwiedziła mię pani Sępowska. Właśnie byłam zaziębiona, leżałam w łóżku z rozpuszczonymi włosami i z pewnym wysiłkiem woli czytałam książkę pod tytułem 18 Brumaira Ludwika Napoleona. I w tym stanie rzeczy ją przyjęłam. Jakże pani blado wygląda, rzekła zaraz po przywitaniu. Zamiast na krzesełku usiadła na krawędzi łóżka, czego nie lubię. Co pani czyta? Spytała, biorąc książkę z kołdry. Marx, już to pani nigdy nie zapomni być modną. Roześmiała się z pomysłu. Zapytałam ją, czy synek zdrowy i co porabia mąż. Musiał zająć się wyłącznie dziennikarstwem, bo teraz literatura nie popłaca zupełnie. Pani sobie nawet nie wyobraża, ale to wszystko, co się dzieje, to są okropne rzeczy. Ci ludzie nie zdają sobie sprawy, do czego kraj doprowadzają. Nam wszystkim grozi po prostu ruina materialna. Wszędzie takie przygnębienie. Dziś znowu aresztowania, wymieniła parę znajomych nazwisk. I Zienowicz wyjechał za granicę, ale o tym wie pani zapewne? Spojrzałam na nią pogodnie, jasnymi oczami, domyślając się, że ciekawa jest efektu, jaki wywrze na mnie ta dzika nowina. Jeszcze zdawało mi się, że jest to żart. Nie, nie wiem, odrzekłam. Kiedy? Wczoraj rano. Ale dowiedzieliśmy się o tym dzisiaj dopiero. Zupełnie nie przyszedł się pożegnać. I cóż go skłonić mogło do tak nagłej decyzji, nie wie pani? Spytałam z półuśmiechem. Podobno ostrzeżono go, by wyjechał z kraju jak najprędzej, odrzekła przyciszonym głosem. Mieli go już na oku. Roześmiałam się zupełnie szczerze teraz. Ależ on się nie mieszał do niczego, nie mógł na siebie ściągnąć żadnych podejrzeń.
Pani Sępowska rozłożyła ręce. To dziwne. Mnie mówiono, że bardzo się narażał. I mąż słyszał o tym w redakcji. Wydało mi się bardzo zabawne, że Zienowicz tak prostym sposobem zdobył sobie u ogółu opinię bohatera. Zresztą, być może, powiedziałam, nie chcąc mu psuć tej legendy. A w jakim piśmie pracuje teraz mąż pani? Sępowska wymieniła tytuł najradykalniejszego dziennika. Jak to? Spytałam, nie kryjąc zdziwienia. Wszakże pan Sępowski nie uważał się nigdy za pisarza postępowego. Ona wymownie wzruszyła ramionami. Proszę pani, takie czasy, odrzekłam z uprzejmością. Tak, tak, rzeczywiście. Zamilkła na chwilę i zamyślonym wejrzeniem wodziła po mej pościeli. Ładny monogram, zauważyła. A pani wie, że Obojańska chora. Tak słyszałam. I nie była pani u niej? Zmieszałam się lekko. Nie byłam rzeczywiście. Z początku miałam dużo zajęcia, teraz sama jestem niezdrowa. Powinna ją pani odwiedzić, jak pani tylko wstanie. Wczoraj byłam u niej i bardzo się dopytywała, jak dawno panią widziałam, co pani mówiła. Jakże ma się teraz? O, zdaje się, że zupełnie dobrze. Jest tylko osłabiona, ale wszelkie niebezpieczeństwo wykluczone. Po dwugodzinnej wizycie pożegnałam ją, unosząc uprzejme ukłony dla męża. Szłam z Janem o wczesnym zmierzchu, ślizgając się po zamarzłym błocie. Szyję miałam dwukrotnie okręconą pierzastym boa i starałam się jak najmniej oddychać mroźnym powietrzem. Pragnęłam powiedzieć mu coś z tego, co tak obszernie wykładałam mu w mej powieści, ale nie mogłam wynaleźć odpowiedniego wstępu. Zamiast tego zauważyłam, jak strasznie wygląda miasto. Te puste ulice, sklepy zabite deskami, potłuczone latarnie. Jan w zupełności podzielił moją opinię. Czas jakiś szliśmy w milczeniu i rozstaliśmy się przed bramą domu, w którym mieszkają Obojańscy. Stąpałam po schodach z pewnym skrępowaniem i dla dodania sobie odwagi rozmyślałam o Zienowiczu, który kiedyś tak niesmacznie ubolewał nad nienawiścią socjalistów do latarni. Skończyła się moja miłość, skonstatowałam półgłosem i nacisnęłam dzwonek. Czy można się widzieć z panią? Zapytałam sędziwego lokaja. Ten spojrzał na mnie wzrokiem karcącym, jakby przywołując mię do porządku. Pani nie żyje, rzekł. Cofnęłam się w osłupieniu. Widząc, że nie jestem poinformowana, lokaj wypowiedział jeszcze z dystynkcją. Pani odebrała sobie życie. Dziś w nocy zażyła truciznę. Usunął się, czyniąc mi przejście w drzwiach. Ale nie weszłam. Kiedyś wystarałam się o adres Zienowicza i napisałam do niego. Nie boję się, że zdziwi pana ten list mój, po tych rzeczach, które już stały się między nami. Niechaj go pan zaliczy do kategorii piękna dziwaczności, o którym mówiliśmy jednego cichego i delikatnego wieczoru. Piszę bowiem przez kaprys tylko, wiedząc już teraz na pewno, że listu przestał pan oczekiwać od dawna, ciesząc się z góry sprzecznością między momentem wysłania go przeze mnie i otrzymania przez pana.
Teraz już mogę zupełnie żartobliwie sądzić to wszystko, co było przed pół rokiem, gdyż przestało dla mnie posiadać nawet ten skromny i w wysokim stopniu niewyszukany czar, którym zdobi niektóre małoważne zdarzenia zasłona przemijającego czasu. Pisząc, nie pragnę odnawiać, wskrzeszać czegokolwiek. List mój nie posiada celu, tylko przyczynę. Jest rezultatem jakiegoś odruchowego, pozbawionego treści pomyślenia o Panu. Czasami, na pozór bez żadnej zrozumiałej asocjacji, ujrzy się wspomnienie jakiejś alei ogrodowej, zapadającej w dół i w mrok, alei, po której się chodziło dzieckiem, albo może w ogóle nie chodziło się nigdy. Czasami błyśnie jakaś niewyraźna galeria, zawieszona pustymi ramami, w których powinny się znajdować cudowne, naiwne w rysunku i królewskie w barwie i plastyce arcydzieła mistrzów dawnych. Czasami kąt pokoju nieznanego, gdzie przy oknie odwrócona, zapatrzona w nieskończoną, strasznie smutną perspektywę ulicy stoi mama, której przecież nie mogę pamiętać. Czasami pole jakieś, jasne i kwiatów dziwacznych pełne, ograniczone zupełnie nierzeczywistą linią horyzontu i jednocześnie ogromnie wyraźna melodia, której jednak później wyśpiewać nie można już nigdy. Tak właśnie w wyobraźni mojej stanął nagle Pan. Nie dzisiaj. Było to może przed tygodniem. W życiu moim dużo się zmieniło, co zresztą przewidzieć Pan mógł już wtedy. Otóż znajdowałam się w sinawym, niepewnym półmroku, w małej grupie ludzi o mądrych czołach i pochyłych wejrzeniach. Jeden z nich stał z boku, napół odwrócony ode mnie. Widziałam linię szlachetną męskiej czaszki, a poza nim oczy zapatrzone, zasłuchane w jego ekstatyczne słowa. Znałam tego człowieka i Pan znał go także, i pamiętałam, jak wygląda. Ale w owej chwili nagle zapomniałam. Tylko dziwnie uderzyła mię ta linia czaszki z konchą uszną i spadek ramienia. I twarz odwrócona, której nie widziałam, wydała mi się twarzą Pana. Z nadzwyczajną wyrazistością, wzrokiem halucynacji, z bolesnym prawie przeświadczeniem rzeczywistości. Ujrzałam twarz Pana, uczułam ją. Tam, po drugiej stronie tej czaszki. Było dziwne i krótko trwało. Przy tym bezsensowne zupełnie. Byłam przecież pewna, że Pana tam nie ma i nie tylko dlatego, że Pan jest daleko, że tamten człowiek był sobą, więc nie mógł być Panem, ale dlatego jeszcze, że Pan nigdy nie zechciałby tam się znajdować. I była chwila, też bezsensowna i też bardzo krótka, że znowu zapragnęłam całą mocą woli, by Pan tam był, by Pan chciał. A z chwilą, gdy ten człowiek konkretny odwrócił się i spojrzał na mnie innymi, bezdennie smutnymi oczami, uśmiechnęłam się do niego. Nie jest on ani trochę podobny do Pana i nawet nie posiada takiej linii głowy i takich ramion. Ach, jakże bardzo inny jest niż Pan. Od tego nieistniejącego zdarzenia minął tydzień i dotąd jeszcze pozostało mi dziwne, niepokojące trochę wrażenie, jak po dusznym, marzennym śnie. I to wrażenie jest jedyną przyczyną tego listu, za który przepraszam Pana w rezultacie.
Niech pan pamięta, że nie chcę nic wskrzeszać. Niechaj pan o tym nie zapomina. Nazbyt daleko jestem teraz od tamtego wszystkiego. A to, co otacza mię z bliska, zasłania mi cały świat. Pamiętam jeszcze pana i wiem, że pan odpowie, i lękam się bardziej tej odpowiedzi dla siebie niż mego listu dla pana. Boję się, żeby pan nie zrobił czegoś niedobrego, nieestetycznego, czegoś, co by mi mój własny postępek kazało uważać za niestosowny. A może lękam się dlatego tylko, że już nie tak bardzo dobrze pana pamiętam. I zresztą kłamię wszystko. Kocham pana w tej chwili tak cudnie i bardzo, jak i w chwili rozstania naszego i przedtem i zawsze. Tęskniłam za panem przez całą tę smutną wiosnę i całe smutne lato, przez pół roku, 2 miesiące i dni 12. Jaki czar rzucił pan na mnie, że dotąd jeszcze piszę i boję się, by się na nowo nie stało to samo, to okropne. Bardzo kocham i znów chciałabym wszystko dla siebie. Zła jestem i kapryśna jak wtedy. I równie ładna. Nie będę przepisywała i zmieniała nic. Niech pan odpisze, co pan chce. Niech pan pamięta. Kocham zawsze. Ala. Odpowiedź Zienowicza. A jednak i oto znowu muszę pani przyznać słuszność, życie naprawdę jest bardzo silne. Zdawało mi się, że już na zawsze umarłem dla jego smutnych ułud, że już na zawsze odszedłem w nieskończoność wytwornie cichego i samotnego marzenia, gdy nagle list pani, radość i strach, strach tak potworny jak radość. Ach, i po co pani to zrobiła? Piszę do pani z nad brzegów przepysznie pięknego jeziora, jeziora, które dziwnie przypomina oczy pani. A zwie się to jezioro Garda, Garda. Strzeż się. Jestem ciche, spokojne, lazurowe, gdy patrzysz na mnie z daleka, ale strzeż się. W głębiach moich żyją bóstwa tajemnicze, a gniewne, bóstwa rozkochane w burzy. Jeśli kochasz spokój marzenia, jeśli czuwać nie umiesz, jeśli wzrok twój wybiega ku nieskończonej dali, strzeż się! Ramienia pewnego ramienia, z którego wiosło i ster nie wypadną, czujnego ramienia ci trzeba, Garda. A z listu pani widzę, że wiecznie stoi między nami ten cień, ten cień, od którego uciekłem aż tu. Hrabia i Pankracy nie złożyli oręża, prawda? Tylko że na tarczy mojej miast znaków herbowych jaśnieją boskie głowy Feba i Ateny. W życiu pani wiele się zmieniło. Przeczuwałem to i o tego pochylonego pana z niemoją twarzą najbardziej się bałem. Trudno mi sądzić, kto z nas dwóch ma słuszność, ale i teraz znowu powtórzyć muszę, Bogiem mi piękno. A gdzie jest tłum i rynek, tam piękna nie ma. Nienawidzę przeto tłumu i rynku. Zna pani dobrze to credo, lecz czuję się w obowiązku wygłosić je raz jeszcze, by pani wiedziała wszystko i bym ja nie łudził się po raz wtóry. Nie chcę już złudzeń, zarówno dla siebie, jak dla pani. A zresztą przywykłem już do mego kamiennego sarkofagu. Chociaż wczoraj po odebraniu listu pani na wywrotnej rybackiej łodzi z młodym, smukłym, przepięknym Włochem wybrałem się na jezioro.
Tak bardzo chciałem sobie przypomnieć oczy pani. Półleżąc, wodziłem spojrzeniem po odbijających się w błękicie wód cytrynowych i oliwnych gajach, po ruinach starych zamków rozrzuconych po wzgórzach. Przypominałem sobie słoneczne strofy Katulla, który śpiewał kiedyś nad tym jeziorem, i marzyłem o pani. Marzyłem i myślałem, że jeden uśmiech pani wart jest stokroć więcej niż cały ten okrutny kult bezbożnych ołtarzy, bo jest pięknem. I czemu pani nie chce się uśmiechać?
Doceniasz? Subskrybuj.